Ponad 50 milionów euro z programu Fundusze Europejskie trafiło do Pomorza Zachodniego. Kilka dni temu w koszalińskim urzędzie zostało podpisane porozumienie terytorialne pomiędzy województwem zachodniopomorskim a 23 lokalnymi samorządami.
20 gminnych, 3 powiaty, no i miasta Koszalin, miasto na prawach powiatu Kołobrzeg i Białogard. I 3 dni temu zostało podpisane już oficjalnie przez prezydenta Koszalina, który jest wiodącym w tym projekcie, z Urzędem Marszałkowskim, podpisana umowa o alokację tych środków i w ramach tych 50 milionów nasz powiat uzyskał dofinansowanie miliona euro do dwóch zadań, które my zgłosiliśmy.
W ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych powiat kołobrzeski otrzymał dofinansowanie na dwa projekty. Na przebudowę ciągu pieszo-rowerowego przy ulicy Fredry koszt dofinansowania to 1,5 miliona złotych. Chodzi o odcinek biegnący od skrzyżowania z ulicą 4. Dywizji Wojska Polskiego wzdłuż parku do Kamiennego Szańca. Drugi projekt dotyczy wykonania ścieżki rowerowej przy ulicy Mazowieckiej. Na tę inwestycję powiat otrzymał 3 miliony złotych. Ścieżka ma biec po lewej stronie w kierunku Radzikowa wzdłuż Zazu.
Byliśmy już tam na miejscu na wizji lokalnej razem z wicestarostą Kusiem, z przedstawicielami Zarządu Dróg Powiatowych, z projektantem. No chcemy, żeby to było wykonane bardzo estetycznie, tym bardziej, że część będzie kończyło miasto, żebyśmy w jednolitej stylistyce to wykonali na dobrym poziomie, w dobrej jakości. Mamy świadomość, że po ogłoszeniu przetargów pewnie trzeba będzie znaleźć środki, które uzupełnią wysokość kwoty, która wyniknie z przetargu. Natomiast chcemy to zrobić w miarę szybko, w niedługim czasie kończą się prace projektowe, w niedługim czasie ogłosimy przetarg. Zostanie rozdzielony ten chodnik na ulicy Mazowieckiej ze ścieżką rowerową, co jest istotne, bo ten chodniczek tam jest wąski, korzystają z niego zarówno piesi, jak i rowerzyści, a więc okolice nie trudno, natomiast nie zdarzało się tam zbyt wiele zdarzeń, natomiast zapewne to rozdzielenie zwiększy i poprawi bezpieczeństwo.